W dwudziestą dziewiątą rocznicę rewolucji październikowej odbyła się w Warszawie Akademia zorganizowana staraniem Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej. W Akademii udział wzięli ambasador Związku Radzieckiego Wiktor Lebiediew, przedstawiciele rządu polskiego i państw zaprzyjaźnionych oraz delegacje organizacji społecznych. Wielu żołnierzy radzieckich padło w walce o wyzwolenie naszych miast. Społeczeństwo robotniczej Łodzi wzniosło na ich cześć pomnik w Parku Poniatowskiego. Pomnik ten, zburzony przed kilkoma miesiącami rękoma szaleńców, odbudowany został z dobrowolnych składek. Imiona wykute w kamieniu przypominać będą tych, którzy w walce ze wspólnym wrogiem złożyli życie za oswobodzenie naszej ziemi. Staraniem Związku Artystów Plastyków urządzono w kilku miastach Polski wystawę grafiki radzieckiej. Oto obraz przedstawiający walki w Berlinie. Inna doskonała praca, jeńcy niemieccy. Zasadniczą tematyką sztuki radzieckiej jest bohaterstwo człowieka i narodu w pracy i walce. Wystawa była dla naszej publiczności interesującym wydarzeniem artystycznym. W Warszawie odbył się proces o zabójstwo wybitnego działacza Polskiego Stronnictwa Ludowego, posła Bolesława Ścibiorka. Przed sądem wojskowym zasiedli członkowie podziemnej organizacji terrorystycznej, którzy okazali się sprawcami ohydnego morderstwa. Jak wynikło z zeznań, Ścibiorka zamordowano, ponieważ przeciwstawiał się polityce władz P S L zmierzającej do zerwania współpracy ze stronnictwami bloku demokratycznego. Te same koła, które inspirowały morderstwo, zrzuciły potem odpowiedzialność za nie na organa bezpieczeństwa i stronnictwa demokratyczne. Było to więc nie tylko skrytobójstwo, ale i wyrafinowana prowokacja polityczna. Oto fragmenty sensacyjnego przewodu sądowego. Oskarżeni: Wiesław Płoński, pseudonim Wilczek. Waldemar Czaplarski, pseudonim Kruk. Henryk Szymczak, pseudonim Heniuś. Bolesław Panek, pseudonim Gryf. Władysław Rosiński, pseudonim Grom. Oskarżona o współudział i pomoc Irena Dmochowska, pracownica ambasady amerykańskiej. Na sali obecni byli korespondenci pism krajowych i zagranicznych. Z tej broni zamordowano posła Ścibiorka. Na świadka powołano między innymi wiceministra sprawiedliwości Tadeusza Reka, który był przyjacielem zmarłego.
Zeznawał również jako świadek poseł Bańczyk. Pytania prokuratora i przewodniczącego sądu niejednokrotnie wprowadzały przywódcę P S L w zakłopotanie. Sąd skazał oskarżonych Płońskiego i Panka na karę śmierci. Irenę Dmochowską na pięć lat więzienia. Pozostałych oskarżonych na dziesięć lat. W całym kraju rozpoczęła się wielka społeczna akcja zbiórki złomu. W zbiórce udział biorą organizacje społeczne i młodzież szkolna. Oto jedna z drużyn robotniczych zbiera obfity plon na pobojowisku w Ligocie na Śląsku. Warto obliczyć, ile maszyn rolniczych, szyn kolejowych i konstrukcji budowlanych wyprodukować można z porozbijanych czołgów, które zaśmiecają nasze drogi i pola. Nasz przemysł metalurgiczny pracuje pełną parą. Trzyletni plan odbudowy gospodarczej przewiduje, że w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym będziemy produkować blisko dwa razy więcej stali niż obecnie. Oczywiście podstawowym warunkiem takiego rozwoju jest należyte zagospodarowanie ziem zachodnich, gdzie znajdują się ogromne fabryki metalurgiczne. Dlatego obowiązkiem każdego Polaka jest złożyć jak najszybciej daninę na zagospodarowanie ziem odzyskanych. Danina stanie się dowodem naszej politycznej dojrzałości i najlepszą odpowiedzią narodu polskiego zagranicznym protektorom Niemiec. Aleksander Zelwerowicz obchodził pięćdziesięcioletni jubileusz pracy artystycznej. Na uroczystym przedstawieniu w Teatrze Wojska Polskiego w Łodzi minister kultury i sztuki udekorował zasłużonego jubilata orderem Polonia Restituta drugiej klasy. Pół wieku działalności Aleksandra Zelwerowicza to szereg wspaniałych kreacji scenicznych, niestrudzona praca reżyserska i pedagogiczna, to kilka pokoleń wychowanych przez niego aktorów Teatru Polskiego. Publiczność wypełniająca szczelnie widownię miała możliwość podziwiania Zelwerowicza w roli pana Damazego podczas uroczystej premiery. Rolę córki grała Barbara Fijewska.
Wolałbym mieć, panie mości dzieju, dziesięciu chłopaków niż jedną dziewczynę.
Jak to? Mnie? Mnie i tatunciu to mówi.
Cicho bądź, siadaj! Muszę się raz rozmówić z tobą. Raz jak Pan Bóg przykazał.
O, cóż idzie?
Co to za miny jakieś? Cicho bądź siedzieć, tak o! Dzieju wyperswadowałem sobie, Że to niby z twojej strony tylko takie te faramuszki. I że łatwo wybiłabyś sobie z głowy, gdyby się zdarzyło coś lepszego. I dlatego, panie mości, kiedy stryjenka dla świętej zgody zaproponowała mi część majątku i Seweryna na zięcia, przyjąłem.
Jakżeż można było?
Jak? Także pytałem ci się i przystałaś.
Jak to? Mnie się takie pyta.
No patrzcie państwo, nie pytałem ci się wyraźnie, jakże ci się ten Sewerynek podobał, tymi słowy. I cóżeś mi odpowiedziała?
I cóż miałam odpowiedzieć?
No widzisz, no to zawsze tak z tobą. Nie powiedziałaś, że przystojny gadaj.
No bo przystojny, nie garbaty, nie ślepy, nie kulawy.
Ano, ano, ano.
Paryż nie przestał być magnesem dla ludzi sztuki z całego świata. Rue de la Paix, ulica Pokoju. W domu pod numerem siódmym na mansardzie mieści się klub postępowych pisarzy Francji. Zjawił się tam również znakomity pisarz rosyjski Ilia Erenburg, serdecznie podejmowany przez swych francuskich kolegów Louis Aragon, Elise Triol, poetę Sandora i innych. Jedność i przyjaźń łączą wszystkich postępowych pisarzy świata walczących o pokój i demokrację. Były minister handlu Henry Wallace jest dziś najpopularniejszym człowiekiem w Stanach Zjednoczonych. Jego list otwarty do prezydenta Trumana skierowany przeciwko antyradzieckiej polityce Burnsa stał się sensacją obydwu półkuli. Dziennikarze zasypują Wallace'a pytaniami o dalsze plany polityczne, ale Wallace uparcie milczy. W pustynnych okolicach Związku Radzieckiego widzieć można niezwykłych myśliwych. Szukają oni jadowitych węży. Jest, już dostrzegli zdobycz. Jest nią kobra. Jej ukąszenie jest śmiertelne. Łowca węży Konstanty Nikolajewicz Reznikow zna jak widać dobrze swój fach. Tym razem będzie to jego sto siedemdziesiąta trzecia zdobycz. Nim wąż zdołał zaatakować człowieka, został schwytany żywcem. W Instytucie Medycznym w Aszchabadzie w Turkmenii jad kobry zbiera się do probówek i używa przy leczeniu chorób wywołujących krwotoki. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po dziewięcioletniej przerwie wznowiono w Czechosłowacji wielkie wyścigi konne w Pardubicach. Są to najtrudniejsze wyścigi w Europie. Na starcie stanęły najlepsze wierzchowce Czechosłowacji, ale i przeszkody były nie byle jakie.
Zawodnicy mieli do przebycia blisko siedmiokilometrową przestrzeń najeżoną trzydziestu przeszkodami. Nic dziwnego, że na finiszu pozostały tylko trzy konie. Koń Swatopluk, typowany na zwycięzcę, został w ostatniej chwili pokonany przez Tytana.